Dziś wygramy mecz, wygramy mecz, nie damy się. Dziś wygramy mecz, wygramy mecz, wygramy mecz, nie damy się. Dziś wygramy, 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 nie damy się. Dziś wygramy, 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 nie damy się. Dziś drużynie mej pasuje, jak zwykle im kibicuję. Głośno krzyczę, nieźle, no i gola znowu chcę. Każdy kibic jest za swymi, nie zawsze za najlepszymi. Macie tylko bramki dwie, piłkę trzeba posłać w nie. Chcemy gola, chcemy gola, taka jest dziś wasza rola. Strzelcie bramkę, lepiej dwie, kibic bramek zawsze chce. Chcemy gola, chcemy gola, taka jest dziś wasza rola. Strzelcie bramkę, lepiej dwie, kibic bramek zawsze chce. Wygramy mecz, wygramy mecz, nie damy się. Dziś wygramy mecz, wygramy mecz, wygramy mecz, nie damy się. Wygramy, wygramy, nie damy się. Dziś wygramy, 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 nie damy się.
Po podsumowaniu wyników, zresztą jak widać na tabeli, pierwsze, trzecie miejsce w turnieju zajęła drużyna miasta Człuchów, Straż Miejska w Człuchowie. Tak się nazywa.
Brawo! Brawo! Gratuluję kapitanie, także otarliście się w dobrze, wierzę, po sportowej walce prawie o pierwsze miejsce, nie?
Dziękujemy bardzo.
Gdyby tego.
Prawie, zawsze jest prawie.
No.
Drugie miejsce, jak zawsze, gościnna Rzeczenica, gmina Rzeczenica. Brawo!
Panie Krzysztofie, żeby tak w gospodarce, w rozwoju, jak w wynikach naszej bia a, a biały bór to tak jak dla Polski Niemcy, nie? Zawsze wygrywają. Ale przyjdzie kryska na matyska, ale w tym roku jeszcze raz gratulujemy. Gratulacje.
Dziękujemy bardzo. Już się nudne zaczyna robić.
No właśnie, już mówię, dzisiaj przegramy i damy spokój, ale no nie dało rady.
No, no, gratuluję, gratuluję.
No.
Dziećmi, które przyszły się dzisiaj bawić u nas na festynie. Proszę, startujemy! Pojedynczo, pojedynczo, dzieciaczki. Nie, nie, pojedynczo, chodź. Jak przyjdzie, chodź, chodź, chodź. Poczekajcie, pojedynczo, on musi wrócić, wiesz? Chodź, chodź, chodź. Macie? No, idziemy, idziemy. Dawaj, Julka, do myszki! Tak. Słuchajcie, jeśli komuś... Mamy równo? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czekamy, żeby wystartować. To chodźcie, kochani. Dwie dziewczyneczki tam siedzą, no to musimy niestety zakończyć zabawę, bo one nas gonią, tak? Zobaczcie, kochani, posłuchajcie, co tutaj radzi nas nasz Kubuś, bo Kubuś wie, jak to robi. Uwaga! Dobrze? Proszę bardzo. A ja już przygotuję w międzyczasie następne zajęcia, a wy róbcie. O, jaka piękna! Zobaczcie, kto pobije tą bańkę. Słuchajcie, dlaczego maluszki muszą... No, zatrzymała się nam lina, słuchajcie. Jakby jeszcze ktoś dołączył do maluszków, to może by im się udało. Super! Pierwsze zawodniczki pięknie pobiegły. O!
Jest ich dzisiaj bardzo dużo, e, więc będzie kilka debiutów. E, debiut w Rzecznickim Amfiteatrze e, Przyjaciół Dobrej Muzyki, e, debiut e, formacji Mutacja. E, nie będzie debiutem już koncert zespołu I T D, e, ale to chwilkę później, później trzy gitary, e, no i Bobi na koniec. Później zaprosimy Was w nocy na zabawę taneczną.
Dzień dobry Państwu. Zespół Przyjaciele Dobrej Muzyki z Brzezia serdecznie Państwa wita i zaprasza na mini koncert. A chcemy zacząć piosenką, która jest naszym motto: Życie jest muzyką.
Frazy źródła bije moc. Nie oślepia jasność, nie przygniata noc. Choć demony czasem łudzą się, niepokoją serca myśli złe. Z każdą chwilą wciąż przy dłoni dłoń. Jedna podróż, jedna życia toń. Życie jest muzyką, życie jest wygraną, póki nasze serca kochać nie przestaną. Życie jest muzyką, życie jest wygraną, póki nasze serca kochać nie przestaną.
Wtedy, tylko wtedy dobrze czuję się. Tylko wtedy, kiedy robi to z kimś ważnym. Firanki na górze, na nocnym stoliku leżą bulion i guma. Starczy miejsca na miłość i sztukę. Śpiewamy, hej kobieto, po co ten płacz? Hej kobieto, po co ten płacz?
Muszę wyjść, muszę wyjść natychmiast gdzieś. I nie raz, i nie dwa, dużo więcej. Będę czuła czystą moc, dzikość w sercu. Wszyscy z drogi idę jak czołg, to miasto będzie dziś zdobyte. Poznajcie się, poznajcie się, dziewczyny też. Kto nie jest ze mną, naprzeciwko jest. Tu będzie wal, będzie wal, czy chcesz, czy nie. I nie raz, i nie dwa, dużo więcej.
Drodzy Państwo, utwór, który, który ja pamiętam, jak jeszcze sikałem na nocniku. Sikałyście na nocniku, dziewczyny? No ja się przyznaję, że sikałem. Był facet, którego nie za bardzo rozumiałem. Teraz chyba mnie też nikt nie zrozumie, także polecimy, zobaczymy.
Miejsce trzecie w siódmym Wielkim Grillowaniu K G W Pieniężnica. Zapraszam dziewczyny. Wielkie brawa, trzecie miejsce, zapraszamy. Miejsce drugie, Sołectwo Pieniężnica. Miejsce pierwsze, drużyna numer trzy, Rafał i Lidia Grzelak. Właśnie zaczyna mieć wątpliwości. Dla Alicji i Marcina jeszcze będzie...
Mikulik perkusja. Gitara basowa oraz wokal Mirosław Niewęgłowski.
Gitara solowa oraz piękny wokal Marcin Niewęgłowski.
Zagramy i zaśpiewamy dla Państwa największe przeboje zespołu Czerwone Gitary, jak i również zespołu Trzy Korony. Kolejna piosenka to kompozycja Seweryna Krajewskiego Przed pierwszym balem. Ciekawa historia, posłuchajcie. To nie do wiary, to już dziś, przed pierwszym balem stają
Wielu spotkam tam, a wśród nich będziesz ty. Choć jeden taniec oddaj mi, czekam już tyle dni. To nie do wiary, że już dziś na pierwszym balu tremę mam. Choć dziewcząt wiele tutaj znam, żadna z nich nie chce mnie. Choć dziewcząt wiele tutaj znam, żadna z nich nie chce mnie. Tańczysz gdzieś w tłumie par, chociaż wiesz, dobrze wiesz, że już kończy się bal. Z innym znów tańczyć chcesz, a ja czekam tu sam na twój znak, jeden znak.
Nie można klaskać, mocniej! Pytasz mnie, co ci dam, kolor życia, które znam. Pytasz, jak ocalić ogień w nas. Tyle wiem, co i ty, wczoraj radość, dzisiaj łzy. Dam ci serce, resztę powie czas. Unieśmy się wysoko, lećmy ku obłokom, wystrojeni jak na wielki bal. Tam odnajdziemy siebie na wysokim niebie, ponad światem odpłyniemy w dal. Hej, daj mi noce gorące za te kwiaty pachnące, rozpalone, kochane, daj mi sny. Namiętne
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle. Spokoju się spodziewać, czy też przejść, czy szukać jej, czy jej z oczu zejść. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może.